Moi kochani, słuchajcie, firma Selfmaker powstaje w 2013 roku, tak więc jest już kilka lat na rynku. Stawia na nowe technologie i właśnie dzięki temu jest konkurencją między innymi dla takich firm jak Frisco, Barbora czy słynny InPost. Wdrażając pod szyldem swojej marki właśnie szybkomaty, takie szybkomaty, jakie widzimy z tyłu za moimi plecami. Akurat ten został stworzony dla firmy Leroy Merlin. Nie jest to zwykły, tradycyjny paczkomat, jaki możemy spotkać na ulicach firmy InPost. Cechuje się ten szybkomat z tyłu za mną cechuje się tym, że możemy w nim ulokować, możemy w nim pomieścić bardzo duże gabaryty, bardzo duże rozmiary towarów, a nawet wyobraźcie sobie całe wózki. Działa on 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Wystarczy sobie zakupić jakiś produkt online w sieci Leroy Merlin i odebrać sobie w dogodnym terminie, w dogodnym czasie, przyjeżdżając po prostu tutaj pod ten szybkomat. Jeszcze co chciałem dodać, bardzo istotną, ważną rzecz. Firma Selfmaker posiada swoje własne centrum badawcze w Łodzi. W tym centrum badawczym pracują nad różnymi nowymi rozwiązaniami, różnymi nowymi technologiami. Między innymi właśnie dzięki ich pracy powstaje właśnie taki szybkomat, ale też i wiele innych urządzeń, takich jak kasy samoobsługowe, kioski multifunkcyjne, czy chociażby słynne automatyczne podajniki do dezynfekcji rąk, które były bardzo potrzebne i pożyteczne podczas ostatniej pandemii koronawirusa. I to właśnie ta pandemia niejako by przyczyniła się do szybszego i mocniejszego wprowadzenia na rynek produktów właśnie firmy Selfmaker.
Chciałbym jeszcze tutaj dodać, że to nie jest koniec jakby tych informacji, nie jest koniec takich pozytywów tej firmy, ponieważ ja osobiście zakupiłem udział tej firmy, zakupiłem tokeny firmy Selfmaker, dzięki czemu stałem się niejako udziałowcem, stałem się jakby takim współudziałowcem tej firmy. Mam nadzieję, że prezes Marek Witeska, prezes Selfmakera się nie pogniewa, że tak mówię i że tworzę to, co tworzę, to, co robię. Na pewno będzie na tak. Pokażę jeszcze, oprócz tego pokażę jeszcze inne urządzenia, inne możliwości, jakie daje firma Selfmaker.